Gaz jako paliwo silnikowe niejedno ma imię. Co kryje się za oznaczeniami L P G, C N G, L N G? Wszystkie te skróty pochodzą z języka angielskiego i oznaczają różne paliwa gazowe. Dzięki przyjętemu nazewnictwu na podstawie takiego skrótu określić można skład oraz sposób przechowywania danego paliwa. Zacznijmy od L P G, czyli Liquefied Petroleum Gas, skroplonego gazu ropopochodnego, potocznie zwanego autogazem. Jest on mieszanką propanu i butanu. Gaz ten stosowany jest nie tylko do napędzania samochodów, ale również do celów grzewczych, przemysłowych czy do gotowania. Magazynowany jest w zbiornikach samochodowych, przemysłowych, przydomowych oraz w popularnych butlach jedenastokilogramowych czy mniejszych butlach turystycznych. Pozostałe dwa skróty, C N G i L N G, oznaczają znany z naszych domowych kuchenek gaz ziemny, czyli metan. Różnica pomiędzy C N G i L N G tkwi wyłącznie w stanie skupienia i sposobie magazynowania. To za każdym razem ten sam gaz. C N G, czyli Compressed Natural Gas, to gaz ziemny sprężony pod bardzo dużym ciśnieniem. Wynosi on aż dwieście atmosfer i jest to trzydzieści razy większe ciśnienie niż to, pod jakim przechowywane jest L P G. Natomiast L N G, czyli Liquefied Natural Gas, to też gaz ziemny, ale w postaci skroplonej, ciekłej. Taki stan skupienia uzyskano poprzez schłodzenie do minus stu sześćdziesięciu trzech stopni Celsjusza. L N G magazynowane jest w zbiornikach kriogenicznych, które potrafią utrzymać bardzo niską temperaturę. Wszystkie wymienione paliwa gazowe mają w temperaturze pokojowej i przy ciśnieniu atmosferycznym postać lotną. Skrapla się je lub spręża po to, aby łatwiej można było je przewozić i magazynować. Z jednego litra skroplonego propanu butanu, czyli L P G, uzyskujemy dwieście siedemdziesiąt litrów tego gazu w stanie lotnym. W przypadku C N G, czyli sprężonego metanu, jeden metr sześcienny gazu po rozprężeniu zyskuje objętość nawet trzysta pięćdziesiąt razy większą. Rekordzistą jest L N G. jeden metr sześcienny schłodzonego, ciekłego metanu po rozprężeniu daje aż sześćset metrów sześciennych gazu w fazie lotnej. Z tego powodu, poza napędem samochodów, technologia L N G wykorzystywana jest do transportu gazu ziemnego w postaci skroplonej tankowcami zasilanymi także L N G. Co jeszcze warto wiedzieć? W stanie lotnym L P G jest cięższe od powietrza, czyli opada na ziemię i zbiera się w zagłębieniach, studzienkach kanalizacyjnych lub kanałach obsługowych, na przykład w warsztatach. Z tego powodu w garażach podziemnych, które nie mają specjalnej wentylacji, widujemy czasami znak zakazu wjazdu dla pojazdów z L P G.
C N G i L N G w stanie lotnym są lżejsze od powietrza, więc po ulotnieniu unoszą się do góry, nie wymagając specjalnej wentylacji, poza tą typową dla pomieszczeń czy garaży. Zarówno L P G, C N G, jak i L N G to niezwykle przyjazne dla środowiska naturalnego paliwa samochodowe. Ograniczają ilość emitowanych przez samochody szkodliwych dla ludzi cząstek stałych i związków chemicznych.